Wczorajsza usterka o wartości 3 zł. 3 zł ta sprężynka kosztowała, a zmarnowała mi którąś godzinę. No i przez to nie posiało się. Nie posiało się po prostu. A miało się posiać trochę. No i zakładam ją. Tyle jej brakowało. Widzicie? Tyle. O, popękała taka. Taka jedna skubana. O, bryloczek do John Deere'a sobie założymy. Tak to nie miałem i bym zgubił. O, też od John Deere'a, jak. Kuleczka, kuleczka ładna. No, original John Deere. Nie byle co. Na łożysku fajna. Oryginał.
O, założymy. O, ja myślę, że w tej pozycji sobie zamontuję. Tutaj. No, żeby siedzieć sobie wygodnie, po co tu gdzieś głęboko, głęboko szukać, jak można tu. O, bryloczek już se dynda z kluczykiem. Elegancko, proszę państwa. No i tu kuleczkę. Taka fajna, przyjemna ta kulka. O, ale to jest klasa, nie? Teraz będzie dobrze. O, teraz ta. Aha. O, tutaj jelonek mojej produkcji. To niektórzy pisali, żeby zalać żywicą, żeby tu się nie brudził w środku. Nie głupi pomysł, nie głupi pomysł. Muszę kupić taką daweczkę małą <laughs> i zalejemy go tu na równo. I będzie coś z tego. Ten sam środek wypełnimy, nie? O, wtedy będzie ta. No, tu są te dwa przejazdy, co wczoraj zrobiłem sobie agregacikiem. A tu jest po gruberze. O, jeszcze trochę kurzyńca widać. Gdzie nie gdzie. Pach, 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 pach. Tu, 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 tu. <laughs> Siemano, witam na moim kanale. Jadę siać. Jadę siać. Zobaczymy, czy dzisiaj się nic nie wydarzy. Oby nie, oby nie. Oglądajcie.
No i zobaczymy. No ziarka na wierzchu nie widać. Nie widać ziarka. Ale jest w ogóle, sieje coś ta. O, robal. Ale lobar. Gdzie to sieje? Tu? Czy tu? Gdzie to kurcze? Sieje to coś w ogóle? Czekaj, jak tu jest, w którym miejscu szukać? Tu szukać. Tu szukać trzeba. Nic nie sieje. Ty, co jest? A nie, tu coś było gdzieś. Jest. A, są ziarenka, o. Takie rozmieszczenie. Głębiej trochę muszę posiać, bo tu jest słaba wilgoć, nie? Sucho jest, sucho po prostu. Dobra, jadę. Cały czas coś nagrywa.
I sobie sieję. Ja zawsze sobie teraz poprzeczaki robię na początku i później sobie sieję. Od miedzy trochę gdzieniegdzie tam perzyku się pojawiało i gdzieniegdzie tam gdzieś to wyszło trochę na wierzch, ale to dobrze, bo nie porośnie, a to było pryśnięte, nie? No, się ładnie uprawiło. Jak się posieje w takie oto, może coś to będzie i bezorkowo. Gdzieś tam takie pojedyncze samosiewki, nie było tego dużo. A to i tak paszowe, to tam nie szkodzi. O, sieję. Sieję ciapusiem. Taki kamyczek. Musiałem go przerzucić, bo gruberem go wyciągłem. I se sieję tak na oko, bez znaczników. Że widać, gdzie jechałem, a gdzie mam jechać i siać, nie? Wcześniej jechałem ze znacznikiem, ale jakoś teraz bez znacznika się nauczyłem i tyle. Sieję tak z prędkością 16-17 hektarów na godzinę. <laughs> Tu ogólnie jest czwarta klasa ziemi. Może jęczmień urośnie, nie? Kurzyńca było nawiezione, trochę gnojówy, także azotu ani nawozu żadnego na razie nie daję, ewentualnie na wiosnę. I zobaczymy, jak to urośnie. Teraz jadę agregacikiem pod żyto. Już końcówka.